Witam Was serdecznie, jestem Matt i zapraszam do mojej recenzji gry Mad Max. Od premiery minęło już troszeczkę czasu, ale przyznam szczerze, dalej jej nie skończyłem. A dlaczego? No ta gra jest przede wszystkim ogromna. Jest to sandbox, jeżeli komuś pasują klimaty postapokalipsy, plus jest fanem wszystkich filmów serii Mad Max, na pewno odnajdzie się w tym tytule. Co w tej grze jest takiego fajnego, co nie pozwala mi jej jeszcze skończyć, a mianowicie to, że jest ogromna mapa, na której są setki, naprawdę setki punktów, gdzie można coś zrobić. Ale tym, co chyba urzekło mnie w tej grze najbardziej, jest jazda samochodami, budowanie swojej maszyny zniszczenia, no i walka z innymi, którzy przetrwali na pustyni. Kiedy już wyjdziemy z samochodu, czeka nas dobrze znany system, znany m.in. z gier serii Batman Arkham, który został też zastosowany niedawno w Shadow of Mordor. Wychodzimy z samochodu m.in. po to, żeby przejmować twierdzę przeciwnika. Później w naszych twierdzach, które są związane z fabułą, możemy szukać różnych części rozsianych po całych pustkowiach, dobudowywać określone elementy do naszej twierdzy. Dzięki temu na przykład możemy sobie regenerować paliwo w samochodzie, regenerować amunicję do naszych broni i dokładać na przykład wodę do manierki, którą mamy przy sobie, a która służy do odnawiania punktów naszego życia. I muszę tutaj nadmienić, że Mad Max nie jest ani Tomem Hardym z ostatniego filmu, ani Melem Gibsonem. Jest to zupełnie inna postać, która wpisuje się w ten kanon, która przeżyła swoje, która jednak pamięta te wszystkie przykrości, które się zdarzyły, jednakże nie pokuszono się o wykupienie licencji zarówno twarzy Toma Hardy'ego, ani Mela Gibsona. Od czasu do czasu możemy też napotkać na burze piaskowe, niestety podczas zgrywania materiałów nie zdarzyło mi się trafić na żadną, no ale cóż, i celowo użyłem tutaj też materiałów z początku gry, żeby nie psuć wam spoilerami późniejszych wydarzeń. No i wspomniałem też o ulepszaniu samochodu i to ulepszanie ma sens. Możemy sobie na przykład dołożyć płomienie, które buchają z boku, możemy też dołożyć kolce do opon, możemy wzmocnić pancerz, możemy wymienić silnik V6 na V8, znany również z filmów. Możemy dołożyć lepszy zderzak z przodu. Generalnie możliwości jest sporo i żeby całkowicie ulepszyć nasz samochód, trzeba spędzić naprawdę dziesiątki godzin na szukaniu odłamków czy tam złomu. Jest masa rzeczy do roboty, jest masa rzeczy do ulepszania, dlatego też potrzebna jest masa złomu, który znajdujemy m.in. po pokonanych przeciwnikach, po rozwalonych samochodach, czy gdzieniegdzie porozrzucanych po twierdzach, które zdobywamy sobie po drodze. I wydaje mi się troszeczkę, że pokpiono sprawę głównego bohatera, czyli Maxa, który bardzo mało mówi, bardzo chętnie wykonuje misję typu pojedź i przynieś, no i niestety brakuje mu troszeczkę charakteru. Ale tak jak już wiele recenzji mówiło przede mną, najbardziej skopanym elementem w tej grze nie jest fabuła, bo ta jest dosyć ciekawa, ale są właśnie postaci, które są po prostu nijakie. Ogrywałem tę grę na PC-cie, niestety nie posiadam jakiegoś mega wypasionego PC-ta, więc Mogę powiedzieć tylko tyle, że gra jest dobrze zoptymalizowana i nawet na starszym sprzęcie spokojnie da radę ją odpalić, a cena spadła niedawno do poziomu 50-60 zł, także nie jest duży wydatek, a roboty jest naprawdę na kilkadziesiąt, jeżeli nawet nie kilkaset godzin. Także jeżeli chcecie przeoszczędzić, nie macie w co grać, to na pewno Mad Max jest bardzo dobrym wyborem. I tyle z tej strony Matt, ja Was żegnam serdecznie, zapraszam do subskrybowania mojego kanału i do oglądania kolejnych recenzji na moim kanale. No i zapraszam Was też do odwiedzin bloga SzachMatt, gdzie pojawiają się nowe recenzje sprzętu, gier oraz filmów.